Witaj, poszukiwaczu życia fantastycznego. Dzisiaj przychodzę z taką historią do Ciebie o tym, jak pięknie może iść praca z intencją, jaka jest esencja pracy z intencją, historią, anegdotą o tym, jak zmniejszyć lęk wtedy, kiedy mamy jakieś marzenia, ale mamy trudność w faktycznym wyobrażaniu sobie, czuciu tych marzeń, bo zamiast euforii, radości, wspierających emocji pojawia się tam lęk. I to jest przepiękna, prosta historia, autentyczna <laughs> z mojego własnego życia, którą nazywam teraz w swojej głowie Tylko spokojnie. Tylko spokojnie i twoje imię, tylko spokojnie Gosiu, tylko spokojnie Joasiu, tylko spokojnie Marcinia, jakkolwiek się nazywasz. Otóż historia brzmi tak. Mój syn w momencie nagrywania tej historii 3-latek dostał kolejkę <laughs> Lego Duplo. Pociąg taki, Lego Duplo pociąg. I tego samego dnia jego kuzyn, starszy o kilka lat, dostał też kolejkę Lego, <laughs> tylko też pociąg Lego, tylko nie było to Lego Duplo, a Lego dla starszych dzieci, takie dorosłe Lego z dużo mniejszych klocków. No i ta kolejka dla starszych dzieci jest ciekawsza <laughs> po prostu, ma więcej opcji, jest trudna, ale też wiadomo, że dużo bardziej imponująco wygląda. No i mój syn, jakoś oczy mu zgasły <laughs> na widok tego jego pociągu, a bardzo się zapaliły na widok tamtego, ale nic nie powiedział tego dnia, kiedy te prezenty zostały wręczone. Tylko minęły 2 dni i 2 dni później z samego rana mój syn przychodzi do mnie i mówi: mamo, tylko spokojnie, ja już wiem, co zrobimy. Otóż, mamo, po prostu sprzedamy ten pociąg, który dostałem i kupimy ten pociąg, który dostał kuzyn. No, to sprawdziliśmy tą opcję, no i brutalnie rzecz ujmując, <laughs> tłumaczę mojemu synowi, że jakby te pociągi nie są sobie równe. I już teraz mi umykają słowa, jakich wtedy użyłam, ale esencja była taka, że <laughs> jeden z nich kosztował 200 złotych, może 300 złotych, a drugi niespełna 1000. Więc kompletnie różna para kaloszy.
To też było, te prezenty się odbywały w Wigilię, więc już i tak było masę innych prezentów. To zresztą nie był prezent od nas, więc też nie wiadomo było, czy to jest okej <laughs> zamienić te pociągi. No w takim sensie, że no, myślę, że to jest całkiem jasne. <laughs> Przechodząc dalej, słuchajcie, historia potoczyła się tak, że mój syn, mimo moich usilnych prób wyjaśnienia, gdzie leży jakaś trudność, skwitował moje wyjaśnienie właśnie jeszcze raz powtórzeniem tym: mamo, tylko spokojnie, nie ma żadnego problemu, po prostu zamienimy ten pociąg na ten drugi pociąg. Bardzo mnie zresztą tym tekstem uśmiechnął, rozbawił, ucieszył. Zainspirował też zresztą. I weszłam tego dnia na Allegro zobaczyć, jak te pociągi stoją. I słuchajcie, jaka historia się tam podziała. Otóż znalazłam tam dokładnie ten model pociągu, który mu się podobał, w uszkodzonym opakowaniu zewnętrznym. W środku wszystko było nieotwarte, popakowane tam w oryginalną folię, ale miało uszkodzony karton i ten pociąg był tam, powiedzmy, mniej więcej licząc 200 zł tańszy, 200-300 zł tańszy niż na stronie Lego, ze względu na to uszkodzone opakowanie. No i mówię, okej, no to rozważymy tą opcję. Po czym wchodzę na tą aukcję Allegro, nie aukcję, tylko po prostu, bo to co innego, nie? Ogłoszenie. I się okazuje, że to jest jakiś outlet zabawkowy, który znajduje się w moim mieście. A ja mieszkam nie najmniejszym, a jednak nie największym mieście pod Warszawą. I nie miałam zielonego pojęcia, że taki outlet zabawkowy znajduje się w naszym mieście. A właściwie to jeszcze była odrobinę dłuższa historia, bo zadzwoniliśmy tam do tego outletu, upewnić się, że ten pociąg tam jest. I oni na sklepie Allegro mieli napisane, że jest to miejscowość obok nas. Ale jak rozmawialiśmy przez telefon, to się okazało, że właściwie to nie jest miejscowość obok nas, tylko tam się znajduje biuro, a sam magazyn, czyli gdzie można kupić ten pociąg, znajduje się dokładnie w naszej miejscowości, jedną ulicę od naszego domu. <laughs> No więc pojechaliśmy po niego po prostu. I słuchajcie, na miejscu się okazało, że sklep był w miejscu, które znamy i nigdy nie mieliśmy pojęcia, że tam w ogóle znajduje się jakiś sklep. Pięknie ukryte drzwi, znaczy wcale nie ukryte, <laughs> zupełnie na wierzchu, tylko ukryte dla naszej świadomości. I jeszcze dostaliśmy ten pociąg taniej, powiedzmy 150-200 złotych. Jeszcze taniej niż było to na Allegro. A więc ostatecznie wyszliśmy w cenie bardzo, bardzo dobrej za nową kolejkę Lego, o której marzył mój syn. I to jest dla mnie prawdziwy sztos manifestacji. <laughs> Dokładnie tak to wygląda. Nie było tam żadnego problemu dla niego. Tylko spokojnie, mamo, po prostu zamienimy ten pociąg na ten drugi. I choć oczywiście nie stało się to aż tak dosłownie, że byliśmy w stanie zamienić ten jeden na ten drugi, no to ta różnica cenowa zmieniła się całkowicie, zmniejszyła się bardzo, bardzo. I jeszcze mój syn wymanifestował ten pociąg dokładnie tego samego dnia, <laughs> 3 godziny po tym, jak o tym powiedział. W naszym mieście, dzień po świętach. Dokładnie ten model, który chciał. Także uznaję tą historię za przepiękną anegdotę o tym, jak bardzo nieważne, jak duże są nasze marzenia, jak bardzo są możliwe do zrealizowania. Może to jest małe marzenie dla nas dorosłych, natomiast dla niego no to był, wiadomo, no jakiś tam Mount Everest marzeń. Zresztą kilka dni po tym, jak tą kolejkę dostał, wciąż się nią bawił od rana do wieczora, więc z całą pewnością było to dokładnie to, czego chciał i dokładnie to, czego potrzebował. I ja, jak dzisiaj mnie poszukiwaczu słuchasz, to tobie i sobie życzę właśnie takiej totalnej bezkompromisowości w marzeniach, bezkompromisowości w tym, czego się chce i czy te marzenie jest możliwe do zrealizowania, czy nie. Bo jakby spojrzeć na to, to wielkość tego marzenia o kolejce dla niego była dokładnie tak samo wielka jak dla nas marzenie o wyprawie dookoła świata, o budowie domu, czy zmianie pracy, czy nowej miłości. Dla niego to było olbrzymie marzenie. Nasze marzenia też są dla nas olbrzymie i czasami tak mocno utykamy w tym, że są niemożliwe do zrealizowania, bo przecież głowa nie znajduje drogi, głowa nie wie, jak to zrobić.
Ja mówiłam to i powiem to jeszcze raz, głowa w ogóle nie musi wiedzieć, jak to zrobić, jak pokazuje ta piękna opowieść. Głowa musi tylko wiedzieć, czego chce. I głowa musi wiedzieć, że tylko spokojnie. <laughs> Tylko spokojnie. Po prostu zamieniam to, co mam, na to, czego naprawdę chcę. Po prostu zamieniam związek pozbawiony miłości na związek pełen miłości. Może ten sam związek, a może kompletnie inny. Po prostu, po prostu. Po prostu i na spokojnie. I z tymi życzeniami, z tą inspiracją, z tą historią dzisiaj Ciebie zostawiam. Niech ona zagra na klawiszach Twojego serca odpowiednią dla Ciebie melodię. Niech coś zainspiruje, niech coś ruszy do przodu. A tymczasem ja Ci bardzo dziękuję i proszę o więcej.